Cześć! Chciałem opowiedzieć o nowatorskim rozwiązaniu, które wprowadziliśmy w naszą firmę, a jest bardzo mało znane na rynku branży budowlanej. Dbałość o bezpieczeństwo na placach budowy w naszej firmie jest niepowtarzalną wartością. Dlatego też rozpoczęliśmy montaż lamp RED ZONE, innowację, która podnosi standardy bezpieczeństwa pracowników i efektywność ich pracy. Lampy RED ZONE są to innowacyjne urządzenia ostrzegawcze, które wyznaczają widoczną strefę bezpieczeństwa wokół maszyn i pojazdów. Dzięki zaawansowanej technologii opartej o LED lub laser tworzona na ziemi jest czerwona linia, która określa minimalną odległość, w jakiej powinien znajdować się pracownik od pracującej maszyny. Lampy RED ZONE montujemy na maszynach przemysłowych, budowlanych oraz pojazdach. W naszym przypadku te oto lampy montowane są na dźwigach, które wykonują ściany szczelinowe oraz palownicach. Co ważne, uniwersalność tych lamp pozwala na montaż ich na różnego rodzaju markach maszyn, niezależnie od ich modelu i specyfikacji technicznej. Podsumowując, lampy RED ZONE dzięki łatwemu montażowi, prostej aplikacji i niskim kosztom wdrożenia doskonale sprawdzają się w warunkach o podwyższonym standardzie bezpieczeństwa, a takim na pewno jest plac budowy.